Biorę się ten aparat.
Chwilą się Ojczyzna za miłe słowa skierowane do strażaków. Obecni są również, serdecznie witamy dyrektora.
Z wielką dumą i radością po raz drugi w tak krótkim okresie przystaje mi brać udział w uroczystości przekazania i poświęcenia nowego wozu strażackiego, tym razem dla strażaków z Próchnowa. Szeroko rozumiana edukacja i bezpieczeństwo były, są i dopóki ja będę burmistrzem, będą priorytetem tego samorządu. Będziemy nadal dbać o to bezpieczeństwo i plan był taki, że co 2 lata mamy zakupić nowy wóz strażacki. Jak Państwo widzą, przyspieszyliśmy to od ostatniego wozu, bo ten wóz już jest po roku. Kolejnym wozem na pewno będzie wymieniony tutaj stojący Iveco dla strażaków w Radwankach, a na końcu nowy, duży wóz bojowy dla Margonina. W tym miejscu jeszcze raz składam podziękowanie na ręce Pana Przewodniczącego, dla całej Rady za wspólny głos i rozumienie tej całej sytuacji. Składam podziękowanie pocztom sztandarowym, które brały udział w dzisiejszej uroczystości, wszystkim sponsorom, którzy tutaj byli wymienieni, bo taki samochód jeszcze potrzebuje dużo, dużo finansów, ażeby go odpowiednio wyposażyć.
Chciałbym w imieniu komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej, młodszego brygadiera Przemysława Skoniecznego, w imieniu własnym oraz w imieniu prezesa powiatowego Ochotniczych Straży Pożarnych, druha Artura Binkowskiego, złożyć serdecznie gratulacje za ten piękny pojazd, życząc, żeby służył jak najdłużej i życząc Wam, żebyście dbali o niego i wyjeżdżali skutecznie do tych zdarzeń, do których będziecie dysponowani.
Strażacy druhowie, gdy trzeba, czuwamy po nocach. Czy łuna na niebie nie wschodzi, w ulewie i Potokach walczymy z żywiołem powodzi, bo wszędzie, gdzie mienie i życie człowieka gotowy potargać na strzępy los zły. Spieszymy z pomocą, bo nie ma co zwlekać. Rycerze Floriana to my.
Jutro czwarty dzień Floriana. W związku z tym kilka inwentu zostały zabrane. Gości zaproszeni tutaj z terenu parafii żorskiej, jednostka.
Ogień daje nam ciepło, służy przygotowaniu pokarmów, topi i uszlachetnia metal, czasem jednak niszczy ludzki dobytek, niesie śmierć ludziom i zwierzętom. Prosimy Cię, pobłogosław ten wóz strażacki i te sprzęty służące do gaszenia pożarów, aby skutecznie powstrzymywały niszczące działanie ognia. Otocz opieką wszystkich strażaków, którzy będą posługiwali się tym sprzętem, niosąc ratunek bliźnim i zachowaj ich w zdrowiu. Wybaw nas od głodu, ognia i wojny i spraw, byśmy zawsze byli gotowi nieść ratunek i pomoc bliźnim. Święty Florianie, strzeż ich i nas od wszelkiego niszczącego działania ognia przez Chrystusa Pana naszego.